Siemanko, to jest Skipper499, a to jest, jak widzicie, Overwatch. Postanowiłem nagrać króciutki odcineczek z tej gry, najpierw stworzymy te kilka prezencików. Ja ogólnie od jakiegoś czasu nie gram w Overwatcha, więc mogę lamić, jak przejdziemy już do rozgrywki. Ale zobaczymy. Oczywiście, że użyję tą skóreczkę, super. Dalej. Dobra. O, jakaś skórka to jest? Tak, to jest skórka. Zagramy sobie właśnie tą postacią oraz jeszcze zagramy sobie medykiem. A dokładniej... A, jeszcze jedna jest, okej. To jeszcze szybko tą ostatnią. To już nie jest prezentowa, tylko normalna jakaś. To jest emotka, to jest skórka. Dobra. I zagramy sobie tą... Już wam mówię kim. Oczywiście jeśli nie zajmą, to jest łaska. Łaską. Łaską, tamtym i może jeszcze tą D2. Nie wiem, jak się czyta. Nieistotne. No, Symetrą też chciałem ogólnie grać, pamiętam, ale nie nauczyłem się w końcu nią grać dobrze. Odnajdziemy sobie ten, kliknę tak wsparcie, żeby znalazło. No i szukamy gierki. To zrobię cięcie i widzimy się już w ekranie wybierania postaci.
Podróżujesz do Hawaju.
Jednak nie zrobiłem tego cięcia, bo akurat od razu znalazło po moim gadaniu.
Przygotuj się do obrony.
Oczywiście wsparcie, super, to biorę łaskę. No jest chyba jedną z najłatwiejszych postaci. Klasyczna jest jaka? Ha. Coś tam się zmienia spoczko. I dobra.
Zaopiekuję się wami.
Niegrzecznie.
I tutaj skakujemy oczywiście shiftem do oznaczonej postaci. O.
Wypuszczam kulę.
To nie pamiętam, co to było.
Napastnicy przybędą za 30 sekund.
Nazwać twoją pracę nieetyczną to niedopowiedzenie.
Pytanie brzmi, czy potrafisz zakwestionować wartość moich odkryć?
Czy my tam nie powinniśmy być?
Nie potrafisz, prawda?
Ja no nie będę tam.
Jestem!
Ja tylko wykonuję zaprogramowane funkcje.
Dobra, jak gra jest za głośno, to was bardzo przepraszam, albo jak ją słychać gdzieś.
3, 2, 1. Nadchodzą napastnicy. Zatrzymaj ładunek.
A dobra. Będę go leczył.
Czekaj, poskładam cię do kupy.
No akurat ojdź.
Postawmy cię na nogi.
No nie, na dole jest, kurde. Nie wiem, jak tam się idzie tędy. Dobra, ten już go uleczył.
Jestem przy tobie. Strumień leczący uruchomiony.
Wiem, że tak nie powinienem robić, ale zepsułem. I to ostro, a ja nie wiem niestety, gdzie są jeszcze nasi, mogą spróbować akurat leczonka.
Osłaniajcie mnie!
Widzę, że potrzebujesz pomocy.
No, Łaska jest jedną z najłatwiejszych postaci.
Poskładam cię do kupy.
Kurde. Ajdź. No widzicie, słabo zagrałem. Ogólnie na tarczy nie gram, gram zwykle tankami i właśnie leczeniem. Chociaż głównie chyba, nie pamiętam czym gram głównie, ale na pewno tankami grywam.
Jeszcze raz, od początku.
Ogólnie chyba najczęściej biorę leczenie, albo mi dobiera leczenie, więc jakoś tak. Dobra, trzeba tu uważać ogólnie.
Osłaniajcie mnie! Strumień leczący aktywowany.
Kurde, nie było mnie tam niestety. Pamiętam, że a tym się wzmocnienie nie ładowało, okej. O nie, ja do tamtego nie pójdę. Fuck.
Dużo lepiej.
O kurde. No wiedziałem, że zginę. Źle zagrałem, niestety. Bardzo fatalnie. Próbowałem uciec, ale już nie dałem po prostu rady.
Jak nowa.
Zanim dogonę R-kę, czyli latanie. Jest tam jakiś czas. Wow, ale już wszystko rozwaliłem. Lecąc.
Jestem!
Wow.
Potrzebuję pomocy!
To przywróci.
Ojdź. No nie, ten... Ta R-ką zabiła.
Dwóch zabitych.
Inną postacią w sumie nie gram. Chyba ten jest też w miarę łatwy. Też nie wiem w sumie. Ogólnie to grałem najwięcej chyba tą łaską właśnie. Nie opłaca mi się chyba lecieć. Spróbuję dobiec do kogoś, kto ma mało życia.
Strumień leczący uruchomiony. Obrażenia zwiększone.
Masz obrażonka.
Nie odpuszczać mi!
Oj kurde, niepotrzebnie mogłem ją poleczyć. To jest wskrzeszenie, dobra. Niestety dałem się zabić, no. Jak widzicie, nie za dobrze gram. Wydaje mi się, że przegramy, to że oni to mogą dopchać. Mają jeszcze tyle minut. No zobaczymy, czy zagram jeszcze inną postacią, czy tylko nie będzie po prostu ta gierka jedna. No nie chcę za długiego odcinka, chciałem wam tylko przedstawić. Ogólnie Overwatch, chociaż pewnie większy go zna.
Teraz będziesz w szczytowej formie.
Jestem zobowiązana.
Zaatakowali mnie.
Kurde.
Czekaj, poskładam cię do kupy.
Kurde. Próbuję mnie rozwalić.
Strumień leczący uruchomiony.
Dobra, podleczę ludzi. On nie potrzebuje leczenia. A to tej wieży coś się to przyda.
Obrażenia zwiększone. Niech się tobą zajmę.
Leczę ile się da. Kurde.
Gdzie boli?
Muszę za nim chodzić, jak bronić. No niestety zginąłem, wiadomo. Znaczy nie bronić, tylko leczyć. Wiadomo o co chodzi.
Jeszcze raz, od początku.
No i zaraz niestety chyba dostarczą ładunek. Chyba temu nie zapobiegniemy.
Przybyło wsparcie. Czekaj, poskładam cię do kupy. Masz wzmocnienie.
O nie, nie zdążyłem.
Postawmy cię na nogi. Jestem przy tobie.
Dobra, wskrzeszę ją.
Potrzebujemy cię.
Ukorzcie się przed moją wolą.
Strumień leczący uruchomiony.
W miarę powinienem ulta użyć w końcu.
Teraz będziesz w szczytowej formie.
Dawaj. Dobra.
Poddajcie się mej woli!
Weźcie ich ode mnie. Czekaj, poskładam cię do kupy.
Dobra, jakoś mi idzie teraz leczonko.
Obrażenia zwiększone. Co kiedyś będę zrobił ręka. Masz wzmocnienie. Niech się tobą zajmę.
Kurde, psułem.
Jestem.
Nikt się przede mną nie ukryje.
To nie koniec.
Dobra, staram się robić co mogę, no ale ja ogólnie nie umiem dobrze grać, jak widzicie, więc nigdy nie będę najlepszym.
Strumień leczący uruchomiony.
Ukorzcie się przed moją wolą.
Teraz będziesz w szczytowej formie. Prawdziwi bohaterowie nigdy nie umierają.
Kurde no.
Czekaj, poskładam cię do kupy. Kłaniam się.
Zaraz wrócisz do walki.
Kurde no. Zepsułem. Może jednak... Nie no, wątpię, żebym się udało.
Niedobrze.
Kurde. No i zostałem zabity. Tak myślałem właśnie, że zostanę zabity. Z graszem ma się mało. Grasz wskrzesiłem. No w sumie na tym jednej gierce można zakończyć ten odcinek. Jak będziecie chcieli, żebym przedstawił wam tamte dwie postacie, to napiszcie w komentarzu. Tymczasem zobaczmy to najlepsze zagranie chyba przeciwnika. Nie, nasze? Ja nie wiem czy... Nasze, dobra. Myślałem, że przeciwnika. Ładnie zabił, ładnie. No i tak to wygląda. Ja wychodzę z meczu. Dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam do oglądania innych moich serii. Zobaczymy, czy to będzie seria. Jak będziecie chcieli akcję, żebym na przykład pokazał najlepsze, to też mogę tak robić, albo przedstawić postacie, które znam bardziej. No i tyle w sumie. Dziękuję za obejrzenie. Cześć, na razie.